Zachęcam do sprawdzania, jak głosowali. No tutaj taka ciekawostka, że politycy Konfederacji z PiSem, nie wiem, czy oni nie zrozumieli. Trudno było mi w, w to uwierzyć, że nie rozumieli, za czym głosują, dlatego że oni się z nami komunikują. Mówię z nami, czyli naszym szerszym środowiskiem patriotycznym. My naprawdę próbujemy im cały czas pomóc, ale tylko pan Konrad Berkowicz, chwała mu za to, chociaż to dużo za mało wstrzymać się od głosu. Na taką ustawę trzeba zagłosować negatywnie, panie pośle Berkowicz. Panie pośle Braun, panie pośle Sośnierz, panie pośle Bosak, kandydacie na prezydenta. Odpowiedz proszę przed społeczeństwem, każdy z panów, odpowiedzcie proszę ze społeczeństwem, zreferujcie, nad czym zagłosowaliście i może wyjaśnijcie, czemu ludzie, którzy zajmują podobne stanowiska jak ja, jak Obywatelski Komitet Obrony Zasobów Naturalnych, w tej konkretnie sprawie się mylą, skoro zagłosowaliście dokładnie przeciwnie do um, tych racji, o których tutaj e, mówiliśmy. E, Trzeba powiedzieć więcej społeczeństwu. Wojtku, wiem, że hmm. będziesz trzymał tutaj rękę na pulsie. My musimy kończyć, dlatego że no, mamy dwa dni do głosowania.
No właśnie.